Ta informacja z całą pewnością ucieszy mieszkańców Gałęzic. Jeszcze w tym roku wybudowany zostanie tu nowy wodociąg. Władze gminy Piekoszów właśnie podpisały umowę z wykonawcą inwestycji. Na jej realizację pozyskano wysokie dofinansowanie.
Było obiecane wcześniej, że ten wodociąg, bo w tej chwili on funkcjonuje, ale niezbyt dobrze, że będzie wybudowany nowy. Dlatego też w dniu dzisiejszym została podpisana umowa na wykonanie niemal dwa i pół kilometra wodociągu w Gałęzicach. Naprawdę nowoczesna technologia wykonania wodociągu. Myślę, że to zadowoli mieszkańców tej miejscowości, bo rzeczywiście wiele lat czekali na to, żeby ta inwestycja była wykonana i cieszę się, że doszło do realizacji, dojdzie do realizacji tej inwestycji. Jeszcze w międzyczasie, w tej chwili jesteśmy na etapie szukania nowego ujęcia wody, więc naprawdę duża inwestycja na ten rok się szykuje w zakresie sieci wodociągowej. Obszar wodno-kanalizacyjny jest ważny. W tym roku też jeszcze wspomnę, że będziemy nitki też budować kanalizacji, dwie nitki kanalizacji, więc no, stawiamy również w tym obszarze.
Wykonawcą generalnym inwestycji została firma usługowo-handlowo-produkcyjna Trakkop, która budowę wodociągu w Gałęzicach zrealizuje w systemie zaprojektuj i wybuduj. To oznacza, że prace rozpoczną się od projektowania. Jak zapowiada wykonawca zadania, ruszą one niezwłocznie.
Ruszamy w bardzo szybkim czasie, ze względu na to, że nie ma go zbyt dużo, tym bardziej, że trzeba zaprojektować. Będzie to dwa i pół kilometra wodociągu wraz z towarzyszącą infrastrukturą, czyli opomiarowaniem, stacją hydroforową. Za cztery miesiące powinniśmy zacząć pracę.
Koszt inwestycji opiewa na kwotę miliona siedmiuset siedemdziesięciu ośmiu i pół tysiąca złotych, z czego znaczną część pokryje pozyskane przez władze gminy Piekoszów dofinansowanie ze Świętokrzyskiego Biura Rozwoju Regionalnego. Zakończenie inwestycji zaplanowano na koniec listopada bieżącego roku.